Dzień dobry, moi kochani, witam Was serdecznie w czytaniu miesięcznym na czerwiec 2022 roku. Moi kochani, to czytanie skierowane jest do osób spod znaku wagi, więc zapraszam tu zarówno wagi zodiakalne, jak i ascendentalne, księżycowe itd., itd. Kto ma poczucie, że gdzieś tam ten znak wagi z nim koresponduje, no to moi kochani, Was zapraszam. Bardzo dziękuję za Wasz wkład w rozwój kanału, za Wasze lajki i komentarze. No i oczywiście bardzo również zachęcam do tego, abyście byli tutaj ze mną, abyście właśnie pisali, lajkowali, ewentualnie dislajkowali, jeżeli komuś się coś nie podoba, ma prawo oczywiście do tego, kochani. No i co jeszcze? No i zachęcam też, moi kochani, do subskrybowania. Kto jeszcze tego nie zrobił, a jest tu ze mną, tak, przebywa, korzysta w jakiś sposób, no chociażby nawet relaksacyjnie, spędza tutaj czas na kanale, więc zachęcam do tej subskrypcji. Moi kochani, bierzemy karty, no i losujemy. A więc tak, czerwiec 22 dla osób spod znaku wagi. Karta główna, karta ogólna miesiąca to będzie karta kapłana. Moi kochani, kapłan, karta rady, arcykapłanka. O, no widzicie, jak się ładnie ułożyło. Ostrzeżenie, kochankowie. Ja sobie jeszcze aniołki tu przesunę. Kochankowie, no i co tu mamy dobrego? Diabeł. Szóstka monet, dwójka pucharów, siódemka pucharów, trójka buław. No i jeszcze sobie weźmiemy aniołka. Bądź asertywny. No dobrze, moje drogie wagi, no to czytajmy, co my tu mamy. Zaczniemy, moi kochani, od spraw zawodowych. No więc tak, arcykapłan mówi o czym? No, o takim podejściu bardzo, wiecie, tradycyjnym, tak, ale też uczciwym, gdzie ważne są jakieś tam zasady, wartości, moralność, najogólniej rzecz biorąc, więc bardzo możliwe, że to będzie taki właśnie miesiąc, kiedy warto będzie patrzeć na te wartości i tymi wartościami się kierować. Ponieważ anioły tu mówią bądź asertywny, więc bardzo możliwe, że Będziecie mieli do czynienia wokół siebie z ludźmi, którzy nie do końca będą właśnie takimi wartościami być może się kierować i waszym zadaniem jest jakby stanąć troszkę w opozycji, tak? Czyli być może po prostu będziecie musieli pokazać swoje zdanie i to w taki sposób dość zdecydowany, nawet bym powiedziała dość konserwatywny, czyli gdzieś tam właśnie wyszukujemy te wartości, te zasady, którymi kierujemy się od dawna albo które zostały nam dawno, dawno wpojone nawet przez rodziców, powiedzmy, czy nauczyliśmy się ich przez nasze życie, ale często jest tak, że gdzieś tam na co dzień zapominamy o nich, czy nie stosujemy. A tutaj będzie taka sytuacja, kiedy trzeba będzie jednak twardo te właśnie nasze zasady pokazać. Karty radzą, aby w pewnym sensie zająć się sobą, więc może też nie do końca tak, żeby na siłę kogoś przemieniać, nie? Najlepiej to jest tak asertywnie pokazać moje zdanie, ja tak uważam, tak powinno być według zasad uczciwości, moralności, tak to powinno wyglądać. A ty sobie rób z tym, co chcesz, tak? Odnieś się do tego. To nie o to chodzi, że ktoś ma inną osobę na siłę do czegoś przekonywać, na siłę naginać. Nie, wystarczy powiedzieć swoją wersję i po prostu się tego trzymać i czekać, co się będzie dalej działo. Jeżeli będziecie mieć jakieś decyzje do podjęcia, słuchajcie intuicji, bo tutaj nie będzie działać na ten moment logika. Tutaj może być tak, wiecie, wszystko gdzieś tam pogmatwane, przykryte jakąś taką mgiełką. Ktoś tu może pewnymi rzeczami próbować troszkę manipulować, odwracać kota ogonem, gdzieś tam przedstawiać w inny sposób, niż to rzeczywiście wygląda. Więc słuchajcie intuicji, tak aby po prostu nie dać się zwieść, abyście mogli, nawet nie wiem, czy od razu się uda jakieś sekrety czy tajemnice odkryć, ale dzięki tej intuicji nie popełnicie błędu, nie podejmiecie złej decyzji, bo to Was jakby wspomoże. Słuchajcie też. Tutaj więcej warto w tym miesiącu, moi kochani, słuchać niż mówić. Szczególnie właśnie od osób takich bardzo energetycznych, które będą chciały właśnie narzucać swoje zdanie, swoje przekonania, będą próbowały właśnie w waszą stronę jakimiś takimi mocnymi argumentami rzucać, to szczególnie w stosunku do tych osób. Krótka informacja, moje zdanie jest takie i tyle. I trzymam się po prostu tego. Nie dawajcie się wciągnąć w jakieś takie płonne dyskusje, bo to niczego nie będzie dawać. Tylko asertywnie, mocno przedstawić swoje zdanie i trzymać się po prostu swoich poglądów.
Natomiast no, może być trudno z tym porozumieniem, wiecie. Natomiast jeżeli postawicie właśnie takie mocne granice, to wtedy gdzieś powoli to porozumienie powinno nadejść. Chociaż sytuacja będzie chwiejna, nie będzie równowagi, to jednak z czasem zacznie się to jakoś tam powoli stabilizować. Natomiast pewnie to będzie wymagać czasu. Nie wiem, czy to się już wydarzy w tym miesiącu czerwcu, czy ta sytuacja przeciągnie się na dalszy czas, no ale na to wygląda, że no, ten czerwiec może być pod tym względem trudny. Czyli zarówno trudno się będzie porozumieć, ludzie będą mieć jakieś takie dziwne wymagania, dziwne oczekiwania i trudno będzie właśnie z tego wyjść. Jeżeli chodzi o singli, moi kochani, no cóż, no, <laughs> karta kapłana <laughs> mówi o małżeństwie, no więc moi kochani, no bardzo możliwe, że możecie poznać kogoś, kto jest nawet i gotowy, że tak powiem, do zawarcia związku małżeńskiego z wami. Oczywiście nie w tym momencie, już to jest kwestia przyszłości, ale osoba, która jest konkretna, solidna, która ma takie plany, tak, bo to czasem spotykamy kogoś, kto w ogóle takich planów nie ma, tak, i on zawsze będzie chciał tylko się bawić i żyć sobie lekko jak Piotruś Pan, a tutaj mówimy o osobie właśnie takiej solidnej, konkretnej. Ale moi kochani, druga strona tej karty, no jednak jest to karta małżeństwa, więc jeżeli wy jesteście singlami, to uważajcie, żeby to nie było tak, że spotykacie osobę, która <laughs> jest w małżeństwie, czy jest w jakimś takim stałym związku. I jeżeli jest w takim stałym związku, to co ma wam do zaproponowania? Bycie kochanką, bycie tą trzecią, czy tym trzecim w relacji, bycie w romansie i to jest wszystko. I pomimo tego, że ta osoba tutaj być może umiejętnie dzieliłaby czas pomiędzy, powiedzmy, ciebie a swoją żonę, czy ciebie i swojego męża, i nawet mogłoby się to udawać przez jakiś czas, no ale to jest twoja decyzja, twój wybór, czy ty w takiej roli chcesz się postawić. No więc, moi kochani, na to tutaj uważajcie. Więc raczej bym była tutaj bardzo ostrożna. Owszem, może być wrażenie, że jest niesamowite porozumienie, niesamowite przyciąganie, tutaj wszystko działa na każdym poziomie, zarówno duchowym, jak i emocjonalnym, jak i fizycznym, namiętność, jak najbardziej tutaj wszystko gra, ale moi kochani, no jest to jednak relacja trójkątna. Więc myślę, że warto tutaj być asertywnym i po prostu sobie nie pozwolić na to.
I teraz tak, jeżeli chodzi o związki, moi kochani, no to właściwie się będę powtarzać, ale ostrzeżenie tutaj pójdzie. Moi kochani, no uważajcie po prostu na wchodzenie w wszelakiego rodzaju romanse, trójkąty, kochanki, kochankowie i tak dalej, ponieważ może tutaj zadziać się taka sytuacja, że pojawia się rzeczywiście w waszym życiu ktoś, kto taką rolę mógłby tutaj przyjąć w Twoim życiu jako Twój kochanek czy kochanka, bądź w życiu Twojego partnera, partnerki jako jego kochanek czy kochanka. Więc no to w jedną i w drugą stronę oczywiście może zadziałać. Więc moi drodzy, no uważajcie, ponieważ tak jak mówię, no to na krótką metę może działać, nawet tak jak mówię, na krótką metę może wyjść taka sytuacja, że gdzieś tam się daje podzielić czas, zainteresowanie i tak dalej. I wszystkie strony, powiedzmy, są zadowolone, ale na krótką metę. Natomiast później no, zaczną się problemy. No i wiecie, no, raczej z takich problemów nigdy nic dobrego na dłuższą metę nie wynika. Więc moi kochani, asertywnie, trzymając się zasad, podchodząc też uczciwie do tego, być może też po prostu swoich zasad przestrzegając i swojej uczciwości, no ale też w drugą stronę, jeżeli to ma spotykać waszego partnera bądź partnerkę, no to tutaj też należy jakby trzymać te granice i nie pozwalać na przekraczanie ich w pewnym sensie, bo wiadomo, że to nie działa. Natomiast, tak jak mówię, tutaj jest taka ewentualność spotkania osoby, która bardzo duże wrażenie zrobi, no i będzie ciężko jakby zatrzymać, utrzymać tą pozycję właśnie, gdzie my chcemy być uczciwi, czy ten nawet, może nawet druga strona chce być uczciwa, chce działać na zasadach zgodnie z wartościami, ale będzie to bardzo trudne, więc no, warto też może mówić i po prostu, jeżeli coś takiego poczujecie intuicyjnie, że coś się dzieje, warto o tym rozmawiać, powiedzieć i jakby uprzedzić fakty, tak, żeby być może zatrzymać rozpędzony już wóz, tak, żeby to nie zostało zrealizowane, żeby to nie doszło do spełnienia, bo wtedy już może być, no, w pewnym sensie musztarda po obiedzie. Moi kochani, życzę Wam, aby rzeczywiście ta uczciwość, te wartości górowały w tym miesiącu w Waszym życiu i żeby to Was prowadziło. Do usłyszenia.